Cześć wszystkim! Zobaczcie, co zrobić, jeśli nie możecie zalogować się do systemu Windows ze swojego konta, kod PIN nie jest dostępny. Jak ominąć kod PIN i jak zresetować hasło do konta w systemie Windows. Jeśli chcecie odzyskać usunięte dane, wyświetlić lub przywrócić wyczyszczoną historię przeglądarki internetowej, Hetman Software pomoże Wam w tym. Kliknijcie na link z opisu, pobierzcie i zainstalujcie potrzebny program bezpłatnie, uruchomcie analizę dysku. Programy te wyświetlają dane dostępne do odzyskiwania i można je przeglądać oraz zwracać. Na naszym kanale i na naszym blogu znajdziecie rozwiązanie każdego problemu, począwszy od instalacji systemu, jego konfiguracji i korekty pojawiających się problemów i błędów, a skończywszy na optymizacji urządzeń mobilnych. Nasi specjaliści chętnie odpowiedzą na Wasze pytania w komentarzach do klipów lub artykułów. Kiedy na ekranie komputera pojawi się błąd, coś się stało i wasz PIN nie jest dostępny, może to być spowodowane różnymi problemami, takimi jak utworzenie, uszkodzenia profilu użytkownika, awaria usługi logowania itd. W dalszej części filmu przyjrzymy się, jak się zalogować i również naprawić ten błąd. Najpierw spojrzymy się na przyczyny tego błędu. Jednym z najczęstszych źródeł problemu są problemy z usługą logowania do systemu Windows. Może to być spowodowane różnymi czynnikami, takimi jak konflikty oprogramowania, uszkodzone pliki systemowe lub nieprawidłowe ustawienia. Czasami przyczyną problemu może być uszkodzenie profilu użytkownika. Nieprawidłowe ustawienie zabezpieczeń i niektóre aktualizacje systemu operacyjnego mogą powodować konflikty lub błędy podczas korzystania z kodu PIN. Alternatywnie błąd może być spowodowany błędami w plikach systemowych, problemem z dyskiem twardym lub problemem sprzętowym. Zastanówmy się więc, jak się zalogować, gdy wystąpi ten błąd. Jeśli do logowania używacie hasła wraz z kodem PIN, jeśli pojawi się błąd, coś się stało i Twój PIN nie jest dostępny, możecie użyć hasła. Aby to zrobić, na ekranie blokady kliknijcie opcję logowania i wybierzcie opcję logowania się za pomocą hasła. Po pomyślnym zalogowaniu należy zresetować PIN, aby rozwiązać problem. Aby zresetować PIN, otwórzcie ustawienia konta. W obszarze opcji logowania wybierzcie opcję Windows Hello dla systemu Windows 10 lub opcję PIN dla systemu Windows 11. Usuńcie istniejący kod PIN ze swojego komputera, wprowadzając hasło, aby zweryfikować swoje konto. Po usunięciu starego PIN-u kliknijcie Dodaj lub Skonfiguruj, wprowadźcie hasło i ustawcie nowy PIN. Poniższe kroki pomagają przywrócić dostęp do systemu i rozwiązać problem braku kodu PIN.
Jeśli macie konto Microsoft, w przypadku takiego problemu możecie poprosić o kod weryfikacyjny, aby się zalogować. Aby się zalogować, możecie poprosić o kod SMS-em lub e-mailem. Po otrzymaniu kodu weryfikacyjnego należy wprowadzić go na ekranie logowania zamiast kodu PIN. Metoda ta pozwala na zalogowanie się z pominięciem problemu z PIN-em. Aby się zalogować, komputer musi być podłączony do internetu, w przeciwnym razie logowania przy użyciu konta Microsoft nie będzie możliwe. Jeśli udało się Wam się zalogować, sprawdźcie usługę izolacji klucza CNG. Aby sprawdzić usługę, kliknijcie prawym przyciskiem myszy menu Start i wybierzcie Uruchom. Wpiszcie serwis MCK i naciśnijcie Enter. W rezultacie otworzy się okno usług. Znajdziecie na liście usługi CNG Key Isolation i kliknijcie ją dwukrotnie, aby ją otworzyć. Sprawdźcie typ uruchomienia, powinien być łączony. Zmieńcie typ koła pasowego na ręczny i uruchomcie je, a następnie uruchomcie ponownie komputer. Problem z kodem PIN możecie także rozwiązać, usuwając zawartość katalogu z ustawieniami PIN. Windows przechowuje wszystkie informacje związane z ustawieniami PIN-u w folderze NGC. Jeżeli folder jest uszkodzony, zalogowanie się za pomocą PIN-u może nie być możliwe. Aby rozwiązać ten problem, usunijcie całą zawartość. W eksploratorze otwórzcie widok, pokaż ukryte elementy. Następnie podążajcie tą ścieżką. Zaznaczcie całą zawartość folderu z Ctrl plus A, a następnie usuń. W rezultacie PIN zostanie usunięty, po zalogowaniu system nie będzie już prosił o podanie PIN-u. Jeśli opcja logowania się za pomocą hasła zamiast PIN-u nie jest dostępna, możecie usunąć folder NGC lub uruchomić usługę za pomocą wiersza poleceń poprzez menu odzyskiwania systemu. Przytrzymajcie klawisz Shift i uruchomcie ponownie komputer. W menu odzyskiwania otwórzcie rozwiązanie problemów wiersz poleceń. Najpierw spróbujcie aktywować usługi izolacji kluczy, uruchomcie polecenia reged, aby uruchomić rejestr. Tutaj wybierzcie sekcję.
A następnie przejdźcie do menu Plik, Załaduj gałąź i podajcie ścieżkę do pliku systemowego. Przechodzimy ścieżką. Litera dysku systemowego może się różnić, może to określić na podstawie jego rozmiaru. Wybierzcie plik, system i kliknijcie Otwórz. Nadajcie mu nazwę, po czym w sekcji pojawi się podklucz o podaniu nazwie. W tym podrozdziale przejście do. Tutaj sprawdźcie zawartość parametru o nazwie start. Wartość powinna wynosić, jeśli nie jest, zmieńcie ją. Wróćcie do utworzonej podsekcji, a następnie plik, wyładuj gałąź. Uruchomcie ponownie komputer, w rezultacie kod PIN powinien działać. Jeśli to nie pomoże, usuńcie folder NGC. Uruchomcie system w trybie odzyskiwania, rozwiązywania problemów, wiersz poleceń. Aby usunąć folder NGC, uruchomcie następujące polecenia w kolejności.
Uruchomcie ponownie komputer. Spowoduje to usunięcie kodu PIN i umożliwi logowanie przy użyciu hasła. Innym sposobem rozwiązywania problemu z PIN-em jest odinstalowanie najnowszej aktualizacji systemu. Uruchomcie komputer w trybie odzyskiwania, a następnie przejście do rozwiązywania problemów, opcje zaawansowane, odinstaluj aktualizację, odinstaluj najnowszą aktualizację. Może to pomóc, jeśli błąd został spowodowany przez najnowszą aktualizację systemu. Możecie także spróbować załadować ostatni zapisany punkt przywracania. Aby to zrobić w trybie odzyskiwania, otwórzcie rozwiązywanie problemów, opcje zaawansowane, przywracanie systemu. Tutaj wybierzcie i pobierzcie najnowszy działający punkt przywracania. Zachowajcie ostrożność podczas pobierania, możecie utracić niektóre pliki i najnowsze zmiany w nich. Jeśli utraciłyście ważne pliki lub nie mogłyście uzyskać dostępu do dysku systemowego, pomoże Wam program do odzyskiwania danych Hetman Partition Recovery. Podłączcie dysk do innego komputera i przeskanujcie dysk, znajdźcie potrzebne pliki i przywróćcie je. Cóż, ostatnią opcją logowania jest zresetowanie hasła do konta. Jeśli zapomniałyście hasła i nie możecie zalogować się przy użyciu kodu PIN, spróbujcie zresetować hasło. Do tej metody potrzebny będzie rozruchowy dysk flash USB z systemem operacyjnym Linux. Pobierzcie dystrybucję Linuxa z oficjalnej strony internetowej i otwórzcie rozruchowy dysk flash USB za pomocą Rufusa, Xchera lub innego podobnego narzędzia, podłączenie dysk USB do komputera i uruchomcie komputer z USB. Podczas uruchomienia z dysku flash wybierzcie opcję, w moim przypadku wypróbujcie Linuxa Ubuntu. Po uruchomieniu systemu otwórzcie menu aplikacje, pokaż aplikacje i uruchomcie software adapter. W oknie, które zostanie otwarte w zakładce oprogramowania Ubuntu, zaznaczcie pole obok, oprogramowanie bezpłatne i open source utrzymane przez społeczność. Następnie kliknijcie zamknij i załadujcie ponownie. Następnie okno można zminimalizować. Następnie kliknijcie pulpit prawym przyciskiem myszy i uruchomcie terminał. W oknie terminału uruchomcie komendę instalacyjną, pakiet do odczytu i modyfikacji bazy danych, haseł systemu Windows. Następnie przejdźcie do Eksploratora i otwórzcie dysk, na którym jest zainstalowany system operacyjny Windows. Możecie go określić na podstawie jego rozmiaru. Przejdźcie do następującej ścieżki.
W katalogu tym powinien znajdować się plik SAM, który będziemy edytować, korzystając z zainstalowanego wcześniej modyfikatora. SAM jest menedżerem kont bezpieczeństwa w systemie operacyjnym Windows i zarządza bazą danych kont. Za jego pomocą możemy zresetować hasło do konkretnego konta i zalogować się bez hasła. Aby rozpocząć, kliknijcie prawym przyciskiem myszy puste miejsca i wybierzcie opcję Utwórz w terminale. Następnie ten folder utworzy się w terminalu. Następnie, aby wyświetlić konto Windows za pośrednictwem SAM, użyjcie następującego polecenia. Wynikiem będzie lista wszystkich kont Windows. Aby zresetować hasło dla konkretnego użytkownika, musicie uruchomić następujące polecenie. Tutaj musicie podać nazwę konta, którego hasło chcecie zresetować, Enter. Następnie wybierzcie pierwszą pozycję z listy, wyczyść hasło użytkownika, w tym celu wpiszcie cyfrę 1 i naciśnijcie Enter. W rezultacie powinien pojawić się komunikat hasło usunięte. Następnie wprowadźcie Q, aby wyjść. Następnie uruchomcie ponownie system, wyjmijcie dysk flash USB i uruchomcie system Windows. W rezultacie hasło do konta zostanie zresetowane. Po uruchomieniu system nie poprosi Was o podanie hasła ani PIN-u, a nastąpi automatyczne zalogowanie. Jak widać, logowanie do systemu Windows może być utrudnione z powodu różnych błędów. Jednak teraz znacie kilka sposobów, które pomogą rozwiązać ten problem. Te metody pomagają Wam odzyskać dostęp do konta i kontynuować pracę z systemem operacyjnym bez zbędnych przeszkód. I to wszystko. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Nie zapomnijcie kliknąć łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Zostawcie swoje komentarze pod filmem. Dziękuję wszystkim za obejrzenie i do zobaczenia!